Koleczkowo kanalizowane. Trwają prace remontowo-budowlane realizowane przez spółkę Gminne Przedsiębiorstwo Komunalne z Szemudu. Zadanie dotyczy budowy kanalizacji sanitarnej od centrum Koleczkowa do węzła trasy S sześć.
Przyszłe firmy będą mogły z tej kanalizacji korzystać. Tak samo po drodze wszystkie podmioty, które tutaj będą się budowały, będą mogły z tej kanalizacji skorzystać. Zakres jest dosyć spory, bo to jest do wybudowania prawie że kilometr kanalizacji sanitarnej, gdzie w pełni sama spółka realizuje to zadanie.
Warto w tym miejscu zauważyć prężny rozwój w ostatnim czasie samej spółki G P K, która jest w stanie realizować coraz więcej zadań budowlanych dla gminy we własnym zakresie, co ma bezpośrednie przełożenie ekonomiczne zarówno na koszty, na szybkość realizowania zadań i pewnego rodzaju niezależność od kooperantów.
Dzisiaj przygotowując się, jest koniec lipca, przygotowując się do zadań, zadań, gdzie chcemy pozyskać pewne dofinansowanie z Polskiego Ładu, jesteśmy na etapie kosztorysowania. Okazuje się, że kosztorys, wartości kosztorysowe wykonania takiej kanalizacji, one sięgają za metr prawie że tysiąc złotych. Także to są potężne pieniądze, a poprzez działania naszej spółki jesteśmy dużo taniej to realizować. No, w tym przypadku myślę, że jak robota zostanie zakończona, okaże się, że za pieniądze, które jesteśmy w stanie uzyskać z przetargu firm zewnętrznych, jesteśmy nawet w stanie zrealizować dwukrotnie większy odcinek. I to jest ważne, że mamy już wyspecjalizowaną załogę, sprzęt profesjonalny, gdzie na przyszłość z tego sprzętu będzie można korzystać i więcej odcinków kanalizacji i wodociągu, wodociągów budować na terenie naszej gminy. Oczywiście cały czas jesteśmy otwarci jako gmina, aby firmy zewnętrzne w przetargach uczestniczyły, e, wygrywały te przetargi przy jak najlepszej stawce, że tak powiem, żeby dalej rozbudowywać sieć kanalizacyjną, wodociągową, a przede wszystkim e, drogową na terenie naszej gminy. W Koleczkowie nasza spółka rozpoczęła też pierwszy odcinek e, budowy e, drogi ulicy Tredera w Koleczkowie, gdzie układają płyty jąb. Wiem, że sporo mieszkańców czeka, kiedy w jego rejonie, kiedy w danym miejscu będzie. No chcę przypomnieć, że gmina Szemud to jest ponad pięćset kilometrów dróg. Natomiast jeszcze osiem lat temu mieliśmy utwardzonych dwadzieścia dwa kilometry dróg. W tym roku, dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, przekroczyliśmy wartość stu kilometrów utwardzonych dróg. To jest potężny rozwój, też który był możliwy dzięki mieszkańcom, ponieważ no, same dofinansowania, które pozyskaliśmy od e, mieszkańców przez te osiem lat, to jest kwota już e, ponad pięć milionów złotych. Niestety przy dzisiejszej koniunkturze budowlanej, która jest, no wszystko po prostu bardzo mocno drożeje. Płyty drożeją, zbrojenie w tych płytach jest, robocza godzina bardzo drożeje i okazuje się, że bardzo trafną była decyzja poprzez Radę Gminy, która została podjęta, aby taką spółkę gminną stworzyć. Dzięki elastyczności sprzętu, który jest, dzięki elastyczności zarządu spółki, jak i osób, które w niej pracują, można sporo zadań już drogowych, wodno-kanalizacyjnych realizować takich w realu, gdzie sami je realizujemy, sami budujemy, a potem sami będziemy jeszcze je eksploatować. To jest kierunek, który wyznaczyliśmy sobie kilka lat temu, no i w tej chwili można powiedzieć z pewnym sukcesem go staramy się realizować.
Często my, mieszkańcy, nie jesteśmy świadomi do końca spraw dotyczących różnorodnych gospodarczych rozwiązań, jakie realizuje samorząd. Nie jesteśmy też świadomi budżetowania na określone cele ani obowiązujących uwarunkowań legislacyjnych płynących prosto z ław rządowych. Niewątpliwie oczekiwania nas, mieszkańców, często są duże i wykazują duże zniecierpliwienie i chciałoby się więcej. Jednak warto pamiętać, że włodarzy obowiązuje zrównoważony rozwój na obszarze całej gminy i poszukiwanie jak najbardziej gospodarnych rozwiązań.
To jest tam chłopie. No i tam są.